Cześć moi drodzy, z tej strony Małgosia. Słuchajcie, no akurat tak się złożyło, że w tym momencie jestem singlem i postanowiłam założyć kanał Singielka w podróży. Może niektórzy z Was też nie mają z kim pojechać, znajomi nie mają czasu, nie mają urlopu, może wyjazdy są za drogie dla nich. Są różne powody, dla których ciężko się zabrać w grupę. No cóż, ja też akurat tak mi się złożyło, że nie bardzo miałam z kim pojechać, a trafił się tani bilet do Kanady, więc zdecydowałam się pojechać sama. Tu akurat mam rodzinę, więc to była też jakby taka decyzja uwarunkowana tym, że mam się u kogo zatrzymać, gdzieś jakieś pierwsze wskazówki w podróży. No ale ciocia z wujkiem poszli do pracy, więc ja udałam się sama do miasta. Jak wszystko dobrze pójdzie, w środę wybiorę się do Nowego Jorku, do Ameryki i troszeczkę tam pozwiedzam. Też będę Wam zdawała relacje. Chciałabym, żeby ten mój kanał, który założyłam, pomógł Wam podjąć decyzję, czy warto, czy nie warto. Fakt, że byłam przez kilkanaście lat pilotem wycieczek, ułatwia mi może poruszanie się po obcych miastach, bo jednak z grupami trzeba było się odnajdywać, szukać, trafiać w wybrane miejsca. Jednak podróż samemu, a z grupą kilkunastu czy kilkudziesięciu osób to jest całkowicie co innego. Sama sobie zarządzam czasem, idę tam, gdzie chcę, siadam tam, gdzie chcę, jem to, co chcę. Także moi drodzy, jeśli ktoś z Was ma wątpliwość, czy warto, czy nie warto, mam nadzieję, że po wskazówkach, które gdzieś tutaj będę chciała Wam przekazać, zdecydujecie, że jednak wybierzecie się w obce miejsce. Może niekoniecznie tak jak ja, pierwszy wyjazd do Kanady. Można zdecydowanie bliżej, można do innego miasta, można gdzieś w okolice Polski. No ja zaryzykowałam, ale tak jak wspomniałam, trafił się tani bilet, więc zdecydowałam się lecieć do Kanady. Także pozdrawiam Was serdecznie i właśnie idę szukać tych najistotniejszych, najważniejszych obiektów w mieście. Trzymajcie się!